Cześć, witajcie! Z tej strony xMasterPL. Jestem na serwerze Delatrex Hardcore. Serwer mi się spodobał, więc pomyślałem, że może z niego nagram. To będzie pierwszy odcinek, na pewno znajdą się jeszcze inne odcinki z tego serwera na moim kanale. No to jak? Możliwość zakupu VIP'a. VIP dostaje bardzo fajne rzeczy, ja akurat zakupiłem. I tutaj mam napisane wszystko o VIPie. Ale nie wiem, czemu mi komenda back nie działa, bark nie działa. Nie działa mi. No, reszta działa. <laughs> Dostaję 10 diaksów. Oczywiście jak na hardkorze są życia. Lives. Najpierw są dwa życia. Za każdą śmierć odejmuje nam. Ja mam akurat 4, bo zjadłem dwa diaksy. Żeby mieć tak na zapas HP troszkę. Żeby założyć gildię, trzeba mieć kasy 350, tak, 350. VIP akurat dostaje 1200, więc wam polecam, żebyście kupili, bo będziecie mogli od razu założyć gildię. Żeby claimować, ustawić set homa i to wszystko, też kasa pożera. No ale jak? To jest przecież serwer hardcore, to nie ma być tak łatwiutko. Akurat w gildii mamy 64 dolarów, więc jest ładnie. Dobra, połowa administracji jest u nas w gildii, ale z innych serwerów, na przykład Survival i Freebuild. Tylko jeden admin tutaj jest, reszta head admini. O, admin Pingwin. Oczywiście go pozdrawiamy. No to jak? Co wam tu pokazać? Aha, zapomniałem powiedzieć, że jak kopiemy kobla, to może wam pokażę. Się może uda. O, widzicie na czacie? Przytwardziłeś, to byłeś cenny szmaragd. Szmaragdy i no. Szmaragdy no, dalej. Szmaragdy, złoto, wszyściutko wypada z kobla. No, nie wiem co z diaksami, bo diaksa jeszcze sam nie dostałem. No to jak, chyba będziemy kończyć powoli. Dzięki. Możecie subskrybować, lajkować i pozytywnie oceniać. To na razie.